Jak to czasem mówią, kaznodzieja przygotowuje świetne kazanie do pierwszego czytania i potem jest inne czytanie. Bo dzisiaj miał być Izajasz, ale jakoś wyszło inaczej. Spróbujmy więc skupić się na Ewangelii, na jednym fragmencie. Zdanie, które mówi Pan Jezus do Piotra: teraz nie możesz za mną pójść, ale przyjdzie taki czas, kiedy będziesz mógł. To jest, myślę, strasznie ważne zdanie takie w rozwoju duchowym. Kochani, mam takie wrażenie, że czasem jedną z pokus szatańskich jest doskakiwanie do poziomu, do którego aktualnie doskoczyć nie możemy. Widziałem w swoim życiu, albo u siebie, albo też często u różnych ludzi, szczególnie takich, którzy przychodzili do spowiedzi, takie sytuacje, gdzie ktoś stawiał sobie bardzo wysokie wymagania, takie dobre wymagania, nie to, że jakieś absurdalne, tylko naprawdę dobre w tym, żeby się nawracać, w tym, żeby się, nie wiem, modlić, żeby się rozwijać duchowo. Ale kiedy słuchałem tego, co ktoś mówi, albo sam się sobie przyglądałem po jakimś czasie, miałem takie wrażenie, to, co sobie próbujesz postawić, to jest za dużo. W sensie nie jesteś w stanie tego teraz zrobić. I gdzieś potem wyczytałem, już nie pamiętam, u kogo to było, u jakiegoś mistrza duchowego, że szatan lubi kusić szczególnie ludzi będących jakoś tam blisko Pana Boga, albo takich świeżo nawróconych, takich zafascynowanych Bogiem. Lubi ich kusić za wysoką poprzeczką. Dlatego, że wie, że jeżeli za wysoko sobie postawią, to tam nie doskoczą i potem się rozczarują. A jak się rozczarują, to odpadną. Nie wiem, czy tego doświadczyliście. Ja tego doświadczyłem, myślę, wiele razy w życiu, gdzie próbowałem sobie postawić strasznie dużo różnych wymagań, potem oczywiście do nich nie doskoczyłem i byłem tak zażenowany sobą i tak sobą rozczarowany, że w ogóle całkowicie zarzuciłem sprawę. I myślę, że trochę o czymś takim mówi dzisiaj Pan Jezus. Piotr, zobaczcie, ma w sobie taką naprawdę piękną gorliwość. Ja nie wątpię, że to płynęło z takiej szczerości jego serca. Panie, życie za Ciebie oddam. To nie jest tak, że on był jakimś kłamcą. Jestem przekonany, że to było w nim jakoś prawdziwe, że naprawdę bardzo chciał. Że był w ogóle przekonany, że będzie w stanie. Tylko że Pan Jezus go znał. Pan Jezus wiedział, że to nie jest ten moment jeszcze, kiedy będzie w stanie to zrobić. I powiedział, teraz, Piotrze, jeszcze nie możesz pójść tam, gdzie ja. Ta poprzeczka jest za wysoko, żeby za kogoś życie oddawać. Ale mówi, dojdziesz tam. I tak sobie pomyślałem, kiedy to czytałem tę Ewangelię. Zresztą to już kiedyś na jakiejś modlitwie mi to przyszło. Że to jest takie wezwanie od Pana Jezusa, takie bądź dobry dla siebie.
To nie znaczy pobłażaj sobie. To nie znaczy wytłumacz się ze wszystkiego, że jak coś ci nie idzie, to sobie odpuść, bo, bo jak to mówimy, no bo jestem słaby. Jak to mówią czasem w kościele, takiego mnie, Panie Boże, masz, no to, no to masz. Znaczy takiego mnie stworzyłeś, takiego mnie masz. No nie. Myślę, że Pan Bóg bardzo chce, żebyśmy jednak szli do góry. Tylko trzeba być dobrym dla siebie. Ja się bardzo wiele razy w życiu skatowałem jakimiś po prostu absurdalnymi wymaganiami. I spotkałem też bardzo wielu ludzi, którzy się sami skatowali, ewentualnie ktoś ich skatował jakimiś wymaganiami, do których nie mogli doskoczyć. Za Jezusem się idzie drogą, a droga to jest czas, to są kilometry. I kiedyś, miejmy nadzieję, dojdziemy do czegoś więcej. Więc może warto zadać sobie takie pytanie, czy przypadkiem sobie czegoś nie narzuciliśmy, co jest za duże, co nie jest na ten moment, na tą chwilę. Bo myślę, że te słowa Pana Jezusa teraz jeszcze nie, ale później tam pójdziesz. To jest czasem ważna duchowa wskazówka. Amen.